Ten test trwał naprawdę długo, bo aż 3 miesiące. Takie poświęcenie, 3 miesiące, może nie poświęcenie, ale dla osób, które są tak mało cierpliwe jak ja, to było ogromne wyzwanie. Pytaliście mnie wiele razy, jak to się wydarzyło, że mam takie rzęsy i to nie do końca jest zasługa natury, nie do końca to jest moja zasługa, tylko właśnie od 3 miesięcy stosuję odżywkę Realash, która wydłuża rzęsy i zagęszcza je. Jak zauważyliście, testy przeszły pomyślnie, ponieważ rzeczywiście moje rzęsy się wydłużyły, zwłaszcza na końcach. Nie wiem, czy widać to dokładnie w kamerze, ale są dłuższe, zwłaszcza gdy je pomaluję, ponieważ jestem blondynką, więc nie mam tak ciemnych naturalnie rzęs, natomiast po pomalowaniu rzeczywiście widać, że są o wiele dłuższe. Codziennie należy taką odżywkę nałożyć na tutaj bezpośrednio linię przy rzęsach i czekać, czekać cierpliwie. U mnie pierwsze efekty było widać mniej więcej po 3 tygodniach, miesiącu. Przyglądałam się, przyglądałam, zastanawiałam się, czy rzeczywiście coś widać. Było widać, natomiast na pełen efekt trzeba było czekać 3 miesiące, także trzeba być cierpliwym, po prostu regularnie, systematycznie stosować tę odżywkę. Po zakończonej kuracji, czyli po tych 3 miesiącach, należy tę odżywkę stosować co drugi dzień. Czyli to nie jest tak, że użyjemy raz i nasze rzęsy zostaną tak długie na zawsze, tylko rzęsy mają to do siebie, że one po prostu wypadają i trzeba o nie dbać cały czas. Ja jestem bardzo zadowolona z efektu, ponieważ mi naprawdę zależało na tym, by te rzęsy były dłuższe. Dlaczego mi tak bardzo zależało? Dlatego, że mój makijaż na co dzień jest naprawdę delikatny i składa się przede wszystkim właśnie z rzęs, z pomalowanych rzęs, ewentualnie jakiejś ciemnej kreski czy brązowy cień, żeby podkreślić w ogóle oczy. Natomiast tak to wygląda na co dzień, u mnie dosyć naturalnie. U mnie żadnych efektów ubocznych nie było, żadnego szczypania, żadnego pieczenia, zaczerwienienia, nic z tych rzeczy. Natomiast pamiętajcie, że każdy organizm reaguje inaczej. Każde oko, każda część ciała, każdy z nas jest inny. Tutaj mogę Wam tylko powiedzieć o swoich doświadczeniach. Czy jestem zadowolona z odżywki? Tak, jestem zadowolona. Czy przedłużę kurację? Chciałabym przedłużyć kurację, zobaczymy jak długo, ale ten efekt rzeczywiście dłuższych rzęs bardzo mi się podoba. Także mój test dobiegł końca, był bardzo długi. Jeśli chcecie zobaczyć pierwszą część, w której opowiadam, że w ogóle rozpoczynam testy i mówię trochę o tym, co jeść, aby mieć zdrowsze rzęsy, aby mieć zdrowsze też przy okazji włosy i paznokcie, to zachęcam Was do klikania tutaj. I jeśli Wam się podobało, to subskrybujcie kanał i do zobaczenia już niedługo.
Dzisiaj nie jest dobry dzień. Ojejku. Każdy organizm, każda część ciała, każdy z nas reaguje. Marzę o swojej toaletce, wiecie, takiej full wypas z pięknym, cudownym, białym najlepiej lustrem. Ale spokojnie, kiedyś będę miała. To jeszcze nie <laughs> jest to, co bym chciała. Nie wiem, czy u Was też tak jest, ale moje kosmetyki mają niby nóżki, po prostu same z siebie się poruszają, przemieszczają i najczęściej jeszcze rozlewają i brudzą.